Radku, stoimy przy bardzo ciekawej maszynie.
No.
Natomiast spójrz. Jeszcze raz.
Co?
Jeszcze raz. Co?
Dawaj, ciach.
Tak.
Stoimy przy bardzo ciekawej maszynie. No i co? Co mi chciałeś powiedzieć o tej maszynie?
Ale zobacz, tutaj nadjeżdża
Odkurzacz.
odkurzacz. Słuchajcie, przyszłość rolnictwa, warzywnictwa tak prawdopodobnie może wyglądać.
W pigułce.
W pigułce, tak.
Tak. Połknijcie ją, tylko przepraszam, popijcie czymś, żeby wam nie stanęła w gardle ta, ta pigułka, nie? Co? A dobra, wiemy, że to ma baterię i pracuje osiem godzin jak, jak normalny człowiek, ile, ile powinien, powinien pracować.
Mm. A my to gramy, czy nie?
Oczywiście, że cały czas.
Tak.
No. W związku z tym, co wiemy o tym robocie, Artur?
Maszyna przeznaczona do pracy w szklarniach, tego typu obiektach zamkniętych raczej.
Aha.
Bateria elektryczna, elektryczny napęd, bateria, głównie do pracy w międzyrzędziach.
Aha. Czyli, czyli pielnik, mówiąc krótko.
Producent, dokładnie, taki nie odkurzacz, ale pielnik.
Pielnik. Dobra, bądźmy, wiesz, sprawiedliwi, powiedzmy, że to jest Naïo Technologies, francuska, francuski startup, francuska firma.
Tak, francuski startup.
Kosztuje ponad dwadzieścia tysięcy euro.
Euro.
Taka maszynka do pomieszczeń tak naprawdę, czyli pod szkło, do szklarni i tak dalej.
Tak.
To, co tutaj stoimy, to już jest podobne rozwiązanie jak tamto, tylko maszyna polowa. Zresztą to widać, bo jest zdecydowanie większa od tamtej.
Mhm.
Powiedzmy sobie od tego małego odkurzacza, e, który, e, który pieli nam ogródek, ogródek, dokładnie.
Ogródek. Dokładnie.
Tak. E, ta maszyna już wjeżdża na pole, oczywiście tamta i ta, czujniki optyczne, e, czyli generalnie mapowanie, mapowanie, tak, e, więc nigdzie nam nie zwieje, no chyba że ktoś, kurde, no takiego wypuść w pole, ty, no przecież jak ktoś by, idziesz do domu na obiad, on sobie tam jeździ, pieli, wracasz, a jego nie ma i co?
Prowadzenie G P S, tak. Dokładnie.
dwadzieścia tysięcy do euro w plecy jesteś wtedy.
dwadzieścia tysięcy odjechało.
dwadzieścia tysięcy. Ta maszyna nawet nie wiemy, ile kosztuje, nie będziemy się nad tym zastanawiać, ale w każdym razie chcieliśmy Wam zwrócić, że to są jedne, jedne z nielicznych e, maszyn autonomicznych, które są prezentowane w tym roku na Bednarach.
Tak.
Zresztą na konferencji prasowej otwierającej te targi e, e, panowie podkreślali wyraźnie, organizatorzy tych targów, że właśnie w tym roku nie udało im się za dużo tych maszyn ściągnąć, a był taki zamysł, dokładnie tak, i że obiecali, że w przyszłym roku tego typu rozwiązania zdominują te targi.
A był taki zamysł, był taki zamysł.
Może nie zdominują, ale że e, będzie ich zdecydowanie więcej, będzie można je obejrzeć.
Tak, będzie, będzie.
No w tym roku ich ściągnięcie w pandemii nie było możliwe, czasami z naprawdę z bardzo odległych zakątków Europy czy też świata, prawda? W związku z tym to są, to są, to są te kwestie. E, nie, niech sobie stoi, czemu ma odjeżdżać?
Niech.
Niech sobie stoi, no. Fajny misio. Podoba Ci się?
Dokładnie. Podoba mi się, ale czy tak będzie wyglądać rolnictwo przyszłości, zobaczymy.
No. No zobaczymy, w każdym bądź razie będziemy na kolejne rozwiązania autonomiczne musieli poczekać do przyszłego roku.
Dokładnie.
Tegoroczne Wam zaprezentowaliśmy.
Trzymajcie się.